Dawno, dawno temu dziewczyna o imieniu Śnieżka mieszkała w odległej krainie. Uwielbiała tańczyć i bawić się z przyjaciółmi. W słoneczny dzień Śnieżka zobaczyła małą świnkę podczas spaceru po lesie. Świnka ta wyglądała, jakby się zgubiła, więc Śnieżka poszła jej pomóc. Witaj, mała świnko.
O? Kim jesteś? Trzymaj się z daleka ode mnie.
Nie bój się, mała świnko, jestem królewna Śnieżka. Nigdy bym cię nie skrzywdziła. Świnka powoli wyszła zza drzewa, za którym się ukrywała.
Królewna Śnieżka? Mogłabyś mi pomóc?
Tak, oczywiście, że mogę. Powiedz mi najpierw, co się stało, jak tu się dostałeś?
Dzisiaj rano wyszedłem pograć w piłkę. Ale byłem tak pochłonięty grą, że nawet nie zdawałem sobie sprawy, że jestem daleko od domu. Wtedy, gdy próbowałem wrócić do domu, skoczył na mnie konik polny i ciągle mi grał do ucha. Ruszałem się w górę i w dół, żeby się go pozbyć i dalej biegłem. W końcu konik polny zeskoczył, ale utknąłem w środku lasu. Szukałem drogi do domu przez wiele godzin, ale chyba się zgubiłem. Moi bracia muszą się o mnie martwić. Śnieżko, pomożesz mi?
Królewna Śnieżka powiedziała małej śwince, że pomoże jej znaleźć dom. I wyruszyli razem w drogę. Powiedz mi, świnko, co jest w pobliżu twojego domu?
Cóż, tam są ogromne drzewa.
Mm, w całym tym lesie są ogromne drzewa. Czy są jakieś bardziej szczegółowe rzeczy w pobliżu twojego domu?
W pobliżu naszego domu jest jezioro z bujną zieloną wodą.
W tym lesie jest dużo zielonych jezior. Zastanawiam się, które to.
Nie wiem.
Cóż, świnko, nie martw się. Przeszukamy po kolei wszystkie jeziora i znajdziemy twój dom. Królewna Śnieżka i mała świnka spacerowali przez jakiś czas przez las, a potem dotarli do jeziora z bujną zieloną wodą. Na wodzie były lilie wodne, a wokół niej długie trzciny. Ale mała świnka z przykrością powiedziała, że jego dom nie znajduje się w pobliżu tego jeziora.
Do licha! Nigdy nie znajdziemy mojego domu.
Świnka była bardzo zdenerwowana, więc podniosła kamień z ziemi i wrzuciła go do jeziora.
Ale nagle z jeziora wyskoczyła na nich ogromna, olbrzymia żaba. Królewna Śnieżka ledwo uratowała świnkę, która została prawie stratowana przez wielką żabę.
Które z was rzuciło kamieniem w mój dom?
Przepraszamy, wielka żabo, szukamy tylko domu tej małej świnki.
Udajcie się nad jezioro z łódkami. To niedaleko. Świnie uwielbiają tam wędrować.
Królewna Śnieżka i świnka natychmiast udali się na brzeg jeziora, o którym powiedziała ta gigantyczna żaba. Rozejrzyjmy się, świnko, może jesteśmy blisko twojego domu. Chociaż świnka przez jakiś czas węszyła przy jeziorze, nie mogła znaleźć swojego domu. I zaczęła głośno płakać.
<laughs> Mój dom! Chcę do mojego domu!
Uspokój się, mała świnko, nie płacz. Świnka płakała tak głośno, że gigantyczna czerwona ryba wyskoczyła z jeziora na ląd i prawie zgniotła świnkę. Królewna Śnieżka ledwie ją ponownie uratowała. Co to za hałas? Moja popołudniowa drzemka została przerwana. Kiedy świnka zobaczyła przed sobą wściekłą rybę, schowała się za księżniczkę ze strachu. Przepraszam, droga rybko, szukamy domu nad jeziorem tej uroczej świnki. Idź do jeziora z pomostem, tam jest dużo błota. Świnie uwielbiają błoto. Czerwona ryba wskoczyła z powrotem do jeziora, a Śnieżka i świnka ruszyli w kierunku jeziora z pomostem. Po chwili Śnieżka zobaczyła kilka śladów na błotnistej ziemi. Świnko, spójrz na ślady na ziemi.
A, to mogą być moi bracia.
Królewna Śnieżka i świnka zaczęli z nadzieją wędrować przy jeziorze. I wreszcie znaleźli dom świnki.
To mój dom!
Kiedy bracia zobaczyli małą świnkę koło domu, przybiegli i przytulili go.
Bardzo się o ciebie martwiliśmy, braciszku. Dokąd poszedłeś? Gdybyś tylko wiedział, jakie kłopoty sprawił mi konik polny, ale nigdy nie znalazłbym drogi do domu bez królewny Śnieżki.
<laughs> Od teraz, mała świnko, powinnaś uczyć się drogi do domu i wiedzieć, co jest w pobliżu. Obiecujesz?
Obiecuję! Obietnica świnki!
Gdy trzy świnki znowu były razem, cały dzień bawiły się w błocie przed domem. Nawet zaproszono Śnieżkę do tej zabawy. Mała świnka miała tego dnia wielkie szczęście, że spotkała królewnę Śnieżkę. Ponieważ w tej krainie życzliwe księżniczki zawsze pomagają zwierzętom i ludziom.